Zapraszam dzisiaj na A'la pizzę z patelni. Do miski wsyp mąkę, dodaj proszek do pieczenia, sól, jajka, wlej mleko i olej. Wszystko wymieszaj trzepaczką do uzyskania gładkiej masy. Pieczarki pokrój w plastry. Na patelni z niewielką ilością tłuszczu podsmaż pieczarki. Od czasu do czasu pomieszaj, a na końcu dopraw solą. Czerwoną paprykę pokrój w kostkę. Czerwoną cebulę pokrój w krążki. Wędlinę również pokrój w kostkę. Ogórki konserwowe pokrój w plasterki. Na rozgrzanej patelni dokładnie rozprowadź ciasto. Na cieście ułóż pokrojone składniki na pizzę. Paprykę, cebulę, pieczarki, wędlinę oraz ogórki. Wszystko posyp startym żółtym serem. Patelnię przykryj pokrywką i podgrzewaj na bardzo małym ogniu około piętnastu do dwudziestu minut. Smacznego!